Dzień dobry Państwu, Beata Tomczyk, Gazeta Finansowa. Razem ze mną jest pan profesor Dariusz Rosati, ekonomista, minister spraw zagranicznych, członek Rady Polityki Pieniężnej. Dzień dobry panie profesorze, witamy w Gazecie Finansowej.
Dzień dobry pani, witam państwa.
Panie profesorze, jak donosi portal money.pl, tylko w Europie Wschodniej i Środkowej aż 18 elektrowni jądrowych zostało zaprojektowanych przez Rosję. Opiera się na jej technologiach i wykorzystuje wzbogacany uran dostarczany przez Rosatom. Kryzys energetyczny i brak jedności w Unii Europejskiej sprawiają, że Władimir Putin może być spokojny o przychody ze sprzedaży tego paliwa. Mimo grzmiących haseł, związane z nim sankcje raczej Kremlowi nie grożą. A jeśli nawet, to nie byłby to cios decydujący. Więc to jest to pierwsze pytanie. Czy sankcje na Rosję nie są zbyt dziurawe?
Tak, one są dziurawe. Widzimy po tych 8 czy 9 miesiącach wojny w Ukrainie, że pomimo wdrożenia właściwie 8 pakietów sankcji przez Unię Europejską i pozostałe państwa zachodnie, jest jeszcze cały szereg obszarów, w których handel z Rosją no, toczy się całkiem, całkiem normalnie. A także istnieją kontakty w wielu innych dziedzinach. Ja myślę, że jest potrzeba, aby rozszerzyć zakres sankcji i wzmocnić ich skuteczność, dlatego że no one nie są, one oczywiście stanowią ogromny koszt dla gospodarki rosyjskiej, to trzeba sobie uświadomić, to jest koszt większy niż dla Zachodu, mimo że my także odczuwamy skutki tych działań, to jednak ciągle zakres i jakby powiedziałem, dotkliwość tych sankcji nie jest na tyle duża, żeby zmusić Putina w tej chwili do zaprzestania działań wojennych. I to jeszcze potrwa dość długi czas. Co można zrobić? Wspomniała pani o uzależnieniu Europy Środkowo-Wschodniej od paliwa jądrowego do elektrowni jądrowych dostarczanych z Rosji. Ja myślę, że to akurat jeśli chodzi o wzbogacony uran, można go nabywać w innych źródłach. To jest surowiec, który da się sprowadzić z innych rynków. Gorzej wygląda sprawa uzależnienia technologicznego. Te elektrownie wymagają często remontów, części zamiennych, a to wszystko jest technologia rosyjska. Więc są kraje, które, tak jak Węgry, które mają elektrownię atomową zbudowaną na podstawie technologii rosyjskiej i one sprzeciwiają się dalszym sankcjom, ponieważ one w praktyce musiałyby tę elektrownię w dużym stopniu wstrzymać jej działanie, właśnie dlatego, że aby ją przestawić na alternatywną technologię, wymagałoby to i dużo czasu, i przede wszystkim kolosalnych pieniędzy. Więc tu jest taki punkt wrażliwy, jeśli chodzi o kraje środkowoeuropejskie. Niemniej, jak powiedziałem, jeśli chodzi o paliwo, może być kupowane na innych rynkach. Co do innych spraw, to pamiętajmy, że jeśli chodzi o sankcje stosowane przez Unię Europejską, to wymagana jest zgoda wszystkich 27 państw. I tu po najłatwiejszych działaniach, takich jak no właśnie zamrożenie części aktywów finansowych, czy stopniowe wycofywanie się z zakupów węgla czy ropy naftowej, co jest stosunkowo łatwe do zastąpienia dostawami z innych kierunków, no to napotykamy na coraz większe trudności, aby te sankcje rozszerzyć na inne obszary, bardziej bolesne dla Federacji Rosyjskiej. Mamy kilka państw hamulcowych takich, można powiedzieć, tych najbardziej uwikłanych w interesy z Rosją, które są albo niechętne, albo wręcz otwarcie protestują przeciw tym sankcjom. To jest powód do niepokoju, ponieważ, tak jak powiedziałem, nam powinno zależeć na rozszerzeniu tych sankcji po to, aby cena tej wojny, którą płaci Władimir Putin, była możliwie jak najwyższa. Tak całkiem brutalnie mówiąc, żeby rzucić gospodarkę rosyjską na kolana.
A gdzie jest możliwość zaostrzenia tych sankcji? Czy chodzi tutaj o całkowitą blokadę handlową z Rosją?
Nie, tu Zachód postępuje, znaczy jakby metodą małych kroków, prawda? Dlatego, że zawsze trzeba trzymać coś w zanadrzu na skutek, jakby być gotowym na dalszą eskalację działań wojennych ze strony Rosji i trzeba mieć w związku z tym instrumenty, którymi można zagrozić w dniu dzisiejszym, że jeśli, panie Putin, posunie się pan jeszcze dalej, to my wdrożymy kolejne sankcje, prawda? Więc nie można, krótko mówiąc, wystrzelać się z całej amunicji na początku, nie mając zaplanowanych kolejnych kroków sankcyjnych. Więc w tym sensie ja uważam, że Unia i Zachód ogólnie powinien trzymać w rezerwie kolejne decyzje, takie właśnie jak na przykład zakaz podróży obywateli rosyjskich do państw zachodnich. Polska o to apeluje. Są kraje, które się na to jeszcze ciągle nie chcą godzić, no ale mam nadzieję, że da się ich przekonać w obliczu tego, co wyprawia Putin na Ukrainie, w obliczu tej brutalnej agresji, w obliczu tego nieprawdopodobnego w XXI wieku atakowania pełną mocą militarną obiektów cywilnych, prawda? No, zupełnie bez zważania na to, że są to budynki mieszkalne, szkoły, place zabaw. No po prostu mamy do czynienia z niewyobrażalnym stopniem agresji, bardzo takiej barbarzyńskiej. To ja myślę, że te kraje, które do tej pory no jednak niechętnie odnosiły się do rozszerzenia tych sankcji właśnie na ruch osobowy, powinny jednak tutaj pod presją opinii międzynarodowej zgodzić się na te sankcje. Są też inne obszary, nie tylko to są kwestie, tak jak pani powiedziała, można iść w kierunku zatrzymania całego handlu, prawda?
Ale tutaj ostrzeżenie, to znaczy Zachód powinien się do tego przygotować. To znaczy my nie powinniśmy robić tego w sposób zbyt pochopny, tak jak niestety zrobił polski rząd, który gromko nawoływał do zablokowania importu węgla z Rosji, ale potem się zorientował, że warto ten węgiel może skądinąd wziąć, bo on jest potrzebny polskiej gospodarce i okazało się, że Polska była kompletnie nieprzygotowana, więc to jest przykład nieprzemyślanego działania. Trzeba się do takich działań przygotować. Jestem gorącym zwolennikiem dalszych sankcji, jak powiedziałem, która jest jednym z trzech głównych filarów polityki wobec wojny na Ukrainie. Drugim jest oczywiście wsparcie dla Ukrainy w wymiarze finansowym i militarnym, jeśli chodzi o sprzęt wojskowy, przede wszystkim broń, która pozwoli Ukrainie się bronić. No i trzecim jest polityczne działania, aby wciągnąć do tych sankcji, do wspólnego frontu przeciw Rosji także kraje pozostałe, nie w tej chwili nie uczestniczące w tych wysiłkach. No mam tu na myśli oczywiście głównie kraje, duże kraje azjatyckie, takie jak Chiny i Indie. Trzeba pracować kanałami dyplomatycznymi, żeby te kraje przekonać. A jak się nie dadzą przekonać, to stosować tak zwane secondary sanctions, czyli sankcje wtórne, które będziemy nakładać na kraje, które po prostu nie podporządkują się, czy też nie chcą przyłączyć się do sankcji. I wtedy one muszą dokonać pewnego rachunku, prawda? Czy dalej im się opłaca handlować z Rosją i narazić się na poważne straty finansowe, czy jednak zdecydują się do nas dołączyć. Także jest sporo jakby wysiłku dyplomatycznego i politycznego przed nami. Najważniejsze jest utrzymać jedność po stronie Zachodu wobec tych wszystkich barbarzyńskich poczynań Kremla.
Dziękuję panu profesorze, dziękuję również państwu. Beata Tomczyk, Gazeta Finansowa. A naszym gościem był dzisiaj pan profesor Dariusz Rosati, były członek Rady Polityki Pieniężnej, były minister spraw zagranicznych, profesor ekonomii. Dziękuję panu bardzo. Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia życzę wszystkim.
Dla pana również.
Dziękuję.